Ten potwór ma pod maską dwieście osiemdziesiąt koni mechanicznych karmionych całkiem dobrą paszą, bo naprawdę dobrze się ten samochód napędza. Widzicie to złowrogie spojrzenie? To nowy Hyundai Kona N i od razu powiem Wam, że tu nie chodzi tylko o spojrzenie. Hyundai stworzył potwora. Ten potwór ma pod maską dwieście osiemdziesiąt bardzo żwawych koni mechanicznych, trzysta dziewięćdziesiąt dwa niutonometry maksymalnego momentu obrotowego, sześć i cztery dziesiąte sekundy do setki. No jest czym jechać, a jeszcze większe wrażenie robi to, że Hyundai próbował tutaj osiągnąć coś podobnego, co chciało i osiągnęło A M G z A czterdzieści pięć nowym, czyli ten samochód, mimo że ma turbo, ma oddawać moc w sposób podobny do samochodu z silnikiem wolnossącym i to dzieje się w ten sposób, że turbo przede wszystkim nam dopędza średni i wysoki zakres obrotów, a w niskim zakresie trochę mniej nam pompuje, jak to się mówi, i przez to też jest wrażenie takiej dość turbodziury przy tych niskich obrotach. To nie wszystko, bo mamy też układ kierowniczy z i trzydzieści N, czyli z mniejszym przełożeniem niż w standardowej Konie, ale przez to jest on bardziej bezpośredni, jest też bardziej mechaniczny, ale coś kosztem czegoś, bo na wąskich skrzyżowaniach można się trochę zdziwić. Nie skręca ten samochód tak dobrze, jakby się wydawało w takich warunkach miejskich, bo w warunkach niemiejskich to on skręca bardzo dobrze. Te wszystkie elementy wizualne, które tutaj widzicie, wydają się takie może trochę na pokaz, ale to wszystko jest funkcjonalne i albo ma poprawiać aerodynamikę, redukować efekt unoszenia tylnej osi, szczególnie przy jeździe z wyższymi prędkościami, a można tutaj jechać nawet dwieście czterdzieści kilometrów na godzinę, albo też poprawiają te na przykład wloty z przodu, poprawiają nam chłodzenie, więc to nie jest na pokaz w Hyundaiu, to funkcja poprzedza formę i dlatego też może Kona N z zewnątrz wydaje się aż tak agresywna. No dobra, nie wydaje się, ona jest tak agresywna.
Hyundai nie bawi się też w półśrodki, jeśli chodzi o wydech. To jest dość głośny samochód jak na dzisiejsze standardy. Jest ten popcorn, on nigdy dwa razy tak samo nie strzela. To jest bardzo takie fajne, bo takie naturalne. Są też takie ciche grzmoty, jeśli zmieniamy bieg w górę. Ten wydech ma też zawory, które mogą regulować jego głośność i brzmienie, więc im szybciej jedziemy, tym tak naprawdę on jest głośniejszy i oczywiście możemy sobie w trybie sportowym włączyć ten najbardziej taki e, najgłośniejszy, najbardziej agresywny ton, ale warto też wziąć pod uwagę to, że mimo wszystko jest tutaj tak zwany bulbulator w podszybiu. Część tego dźwięku, który teraz słyszycie, idzie też z przodu, ale to jest bardzo, bardzo naturalne, bo większość jednak słyszę z okolic bagażnika, a tutaj jest to zupełnie inny koncept tego rodzaju wzmacniania dźwięku niż w samochodach grupy Volkswagena. Tutaj jest naturalnie sportowo, jeśli jest głośno, to jest głośno na zewnątrz i w środku, a nie tylko w środku. Za zmianę biegów odpowiada skrzynia osiem D C T, czyli ośmiobiegowa dwusprzęgłówka z mokrym sprzęgłem, czyli mokre sprzęgło oznacza, że mniej się ta skrzynia grzeje podczas takiej agresywnej jazdy i też lepiej znosi wysoki moment obrotowy. Jeśli zmieniamy bieg mając wciśnięty pedał gazu więcej niż dziewięćdziesiąt procent, to dodatkowo jest tak zwana funkcja N-Power Shift, czyli jeszcze taki efekt wypychania samochodu do przodu przy zmianach biegów, co być może trochę poprawia czasy przyspieszenia do setki, ale przede wszystkim sprawia wrażenie takiej jeszcze bardziej agresywnej tej zmiany biegu i ten samochód staje się jeszcze bardziej brutalny już po prostu w każdym aspekcie, także w skrzyni. Ale jeśli to by było za mało, mamy też tutaj taki czerwony przycisk, który wygląda jak jakieś nitro i on sprawia, że na dwadzieścia sekund ten samochód się staje jeszcze bardziej szatanem, bo możliwie maksymalnie redukuje bieg, wchodzi w tryb overboost, czyli mamy wtedy cały dostępny moment obrotowy, jaki tylko moglibyśmy dostać w tym samochodzie. Wtedy dostajemy pełne trzysta dziewięćdziesiąt dwa niutonometry. To jest trochę podobne do tego, co Porsche stosuje, też taki przycisk na kierownicy, który wciskamy i nagle mamy wszystko super sportowe po to, żeby kogoś szybko wyprzedzić.
Oczywiście jeśli to wszystko byłoby za mało dla kogoś agresywne, to jest jeszcze oczywiście szpera E L S D, czyli mechaniczna, ale sterowana elektronicznie i ona sprawia, że reakcje tego samochodu są jeszcze ostrzejsze, bo on wgryza się w zakręty, ale teraz mimo, że jestem na zimówkach, to prawdopodobnie ten sam efekt byłby też na oponach letnich, czyli bardzo mocno jest wyczuwalny tak zwany torque steering, czyli kiedy przyspieszamy, kierownicę ściąga w stronę jednego z kół, który akurat w tym momencie łapie więcej przyczepności. Jeśli zrobimy to za wcześnie, jeśli za wcześnie w zakręcie wciśniemy gaz, to bardzo czuć, jak ta kierownica żyje swoim życiem. Ale to też jest takie fajne. Z tym samochodem trzeba się posiłować, trzeba dogadać się z nim, żeby pojechał tam, gdzie chcesz. Czuć, że to jest po prostu potwór, ale taki, którego jak już uda się ujarzmić, to z tego mamy naprawdę dużą satysfakcję. W Hyundaiach N bardzo lubię też to, jak podchodzi się tutaj do każdego elementu, z którym kierowca będzie miał styczność, żeby miał jak największe poczucie kontroli i mógł jeździć tym samochodem naprawdę sportowo, nie bał się zabrać takiego, takiej N-ki na tor i wiedział, że i na tym torze powalczy o dobry czas i jeszcze wróci na kołach. I tutaj też takim elementem są hamulce. Oczywiście w Konie N mamy większe tarcze z przodu i z tyłu, ale co robi na mnie duże wrażenie, to kalibracja samego pedału hamulca, jak to działa, bo oczywiście Kona N bardzo fajnie zwalnia, ale kiedy już naprawdę mocno hamujemy, to mamy bardzo, bardzo dużo wyczucia na tym pedale. Dzięki temu, że ten hamulec jest tak precyzyjny, możemy bardzo dokładnie ustalić, jak mocno przód ma zanurkować, jak dużo tej masy przenieść na przód i przez to na torze okaże się, że mamy więcej kontroli, możemy lepiej sobie zarządzać masą i osiągać lepsze czasy. Nie jest to takie proste oczywiście od wejścia do nauki, ale jeśli ktoś umie już stosować tak zwany trail braking, to będzie miał tutaj bardzo, bardzo dużo zabawy z tym, jak ten hamulec pracuje. Hyundai mówi, że Kona N to jest samochód sportowy, tylko taki, w którym siedzimy wyżej, mamy wygodny, wygodniejszą pozycję za kierownicą, więcej miejsca w środku, więcej miejsca nad głową i większy bagażnik, chociaż te trzysta sześćdziesiąt litrów to nie powiedziałbym, że jest to coś nieosiągalnego dla zwykłego hatchbacka. Z tym samochodem sportowym to się jednak zgodzę, bo naprawdę nie wiem, kto w ten sposób dostraja suwy czy crossovery.
Ale to jest tak agresywny samochód, że to jest samochód sportowy i on dopiero gdzieś tam w dalszym, dalszym, na dalszym etapie jest samochodem takim na co dzień. Więc jeśli będziecie kupować te samochody dlatego, że Wam się podobają z wyglądu, to krzyż na drogę i życzę powodzenia Waszym kręgosłupom. To jadę po drodze płytowej. Teraz z zawieszeniem w trybie normalnym i teraz, <laughs> teraz w trybie Sport Plus. Nawet pojadę trochę szybciej. czterdzieści siedem na godzinę. Ale jeśli wiecie, co kupujecie, a kupujecie suwa, bo, bo nie chcecie hatchbacka, to, to będziecie zadowoleni. Tak dość naturalnie rodzi się tutaj takie pytanie, dlaczego Kona N nie ma napędu na cztery koła? I wydaje mi się, że znam odpowiedź na to pytanie, bo z napędem na cztery koła byłaby kolejnym takim T-Rociem R, który jest w sumie fajnym samochodem, ale poza tym, że katapultuje się do setki w super czasie, to on nie, nie oferuje jakoś tak super dużo względem wyczucia prowadzenia, ogólnie względem przyjemności z prowadzenia, ale w Konie N celowo mamy napęd na przednią oś, bo wtedy możemy na tej przedniej osi zastosować szperę i wtedy możemy poczuć, co potrafi zrobić samochód z zeszperowanym przodem, który ma ograniczoną tą podsterowność, ale w którym też on jeszcze w miarę nam odpowiada na ruchy pedału gazu i z którym trzeba się umieć dogadać, a nie w którym mamy tylko wskaż, naciśnij i jesteś tam, gdzie chciałeś być. I tak dobijamy do końca. Ja jestem Koną N oczarowany, ale wylewając już na siebie taki kubeł zimnej wody, muszę zadać to pytanie. Po co komu tak agresywny crossover? Przecież na tor będzie lepiej kupić coś z niższym środkiem ciężkości, czyli i trzydzieści N, a na co dzień taki crossover będzie po prostu męczący. Nie mogę jednak Konie odebrać tego, że w każdą przejażdżkę wleję sporo adrenaliny, a od i trzydzieści N Performance, czyli z tym samym silnikiem, z tą samą skrzynią, kosztuje tylko trzy tysiące złotych więcej, więc wybór tak naprawdę spra-, sprowadza się tylko i wyłącznie do tego, które nadwozie Wam się bardziej podoba. A to wygląda, jakby zostało stuningowane w ogóle przez jakichś Japończyków. Kojarzy mi się z takimi sportowymi vanami, kejkarami i suwami, które jeżdżą w Japonii, a u nas nie. Więc naprawdę w mieście to się będzie wyróżniać. Swoją drogą jestem ciekaw, czy taka Kona N faktycznie będzie samochodem niszowym, nie będzie się za bardzo sprzedawać, albo będzie się sprzedawać lepiej od i trzydzieści N, bo jest crossoverem, który, jak wiemy, jest bardziej modny niż hatchback. Jeśli będziecie kupować ten samochód ze względu na wygląd, to Fajnie, ale nie mówcie, że nie ostrzegałem. To jest najpierw samochód sportowy, a dopiero później samochód do miasta z całym bagażem i ze wszystkimi wyrzeczeniami, jakie wiążą się z tym stwierdzeniem.